Dobra, spójrzcie tu, bo ustawiam ostrość.
Szybciej, bo pada śnieg.
Okej. Jest?
No.
No.
Ale Ada, ja stoję z tej strony, bo ja zawsze stoję z lewej.
Ale ty właśnie zawsze stoisz, więc tym razem ja będę stała tu.
No, ale ja mam ładniejszy lewy profil.
Ja też mam ładniejszy lewy profil.
Barty, powiedz jej coś, no.
No Bart, nie, przestańcie, bo ja nie będę nagrywać, no mam już tego dosyć.
To może ja sam nagram?
Uff, ale jestem zmęczona. Czas na prysznic. Zimna! Ada! Zmarnowałaś mi ciepłą wodę! Zmarnowałaś mi całą ciepłą wodę, a ja wróciłam wcześniej do domu, no, żeby się wykąpać.
Ale nie, ja się nie kąpałam.
No, właśnie widzę. Dawaj to.
Siemano.
Siemano.
Dlaczego tu jedziemy?
Może będziemy słuchać tego, co ja chcę?
Ale nie, ty zawsze tego słuchasz, ja tego nie lubię, no. Proszę, proszę.
Ale jesteśmy u mnie w samochodzie i będziemy słuchać tego, co ja chcę.
Nie możesz zrobić wyjątku!
Nie, nie mogę!
Proszę cię!
To jest mój samochód!
Nie, nigdy znowu nie jadę!
No i Barty, ja po prostu idę i nie wiedziałam, co mam zrobić. No kurde, a ona wiesz, co ona powiedziała?
Kurde, ej Barty, słuchaj, bo dostałam takiego maila i nie wiem, co mam
Co?
Ej, no ale ja mu coś opowiadam!
na to... Ale to zajmie chwileczkę tylko, Barty, i patrz.
Barty,
Oni napisali tak.
Jezu.
słuchaj mnie, bo ty jesteś moim przyjacielem.
Ej, to też jest mój przyjaciel, Barty, chciałabym się czegoś poradzić, no, ty zawsze z nim gadasz.
No dobra, ale ja mu teraz opowiadam coś bardzo ważnego.
Kurde!
Halo?
Ada, ty wzięłaś mój statyw?
Nie.
No jak nie, jak nie mogę go nigdzie w domu znaleźć, a nagrywam.
Nie wiem, gdzie jest. Może poszukaj w tym drugim pokoju.
Nie ma w drugim pokoju, no masz mi przynieść natychmiast ten statyw!
Nie mam żadnego twojego statywu! Jezu, jak on jedzie. A nie, uważaj! Ej, Barty, co my jutro... Kurde, możesz uważać, bo ten samochód zaraz cię uderzy!
No ale możesz pozwolić mi kierować, to ja jestem kierowcą i ja wiem, jak się jedzie. Nie będziesz mi mówiła, jak mam jechać.
Tylko boję się z tobą jeździć.
No jeszcze mnie ucz w ogóle, jak ja mam jeździć.
Ale tam masz wolny cały pas.
Nie no. No najpierw może zrób prawko.
Ale może patrz na drogę?
Ej, jedziemy do Maka?
Zrób najpierw prawko.
Kurde, nie będziemy jechać. Aniela, weź skręć w tamtą stronę.
Co ty robisz, dziewczyno? Chcesz, żebym zrobiła wypadek?
Ja wysiadam, mam tego dosyć. Zatrzymaj się! Zatrzymaj się! Dzidzia!
Dzidziuśku, co to jest za mama?
Dzidzia! Dzidzia!
No weź, ja się z nim teraz bawię.
Chodź, ale ja przygotowałam dla niego jedzonko.
No daj, ja się z nim teraz bawię.
On jest głodny!
Ale on jadł już.
Nie jadł wcale, ja mu dam jedzenie.
Co? No daj, ja się z nim teraz bawię.
Dam mu jedzenie!
Ej, a mogę iść z tej strony? Bo ja tak lubię, jak ktoś jest z lewej.
Co? To jest dziwne.
No to... Ale no po prostu ja lubię, jak ktoś z lewej strony idzie, a ja jestem z prawej.
Aniela, nie rób sobie jaj, o co ci chodzi, no.
No to jak to jest dziwne, no to co to za różnica? Czy będziesz szła z tej strony, czy...
Ale ja może ja też chcę iść z tej strony! Kurde, idź sobie tam dalej.